Dobra, Rafał Kanik, przygotuj się do startu. Dobra, sędziowie gotowi, Rafał Kanik gotowy, czas start, Rafał, ruszasz. Rafał Kanik, kombosy w jego wykonaniu. I drifty w wykonaniu Rafała z kombinacjami, teraz przejście do hyper driftingu. A bielawska publiczność coś jakby spała, no moi drodzy, wielkie brawa dla Rafała. Jeden z młodszych zawodników w stawce dzisiaj, ale jak widać wyjątkowo utalentowany. Nie, Ra- Rafał Kanik ma chyba jedynkę z przodu, z tego co wiem, także... A, ma dziewiętnaście lat, chłopak ma dziewiętnaście lat i tutaj walczy cały czas.
On, on. They can't wait for our O G song. Tell them to stitch, they can all sing along. Free that guy, I'm pissed he's gone. Big up Vortex, original done. Couple friends all lost and gone. They wanna know what my man's on. I'm Burmese funky done. Way too fresh, not funky done. Big up the
I drifty w wykonaniu Rafała. Dwie minuty zostały do końca przejazdu. Rafał, masz jeszcze dwie minuty.
You don't worry about me, just do you. I'm doing fine, what about moving straight through the roof?
Brawo, brawo, tak, tak. Róbmy to, co robi ta pani po drugiej stronie tutaj od sceny. Bijemy brawo, doskonale.
I don't wanna be nowhere
I kombo cyrkle w wykonaniu Rafała Kanika.
news. Grandfans
Fotoreporterzy ze strony stunt news kropka p l tutaj aktywnie cykają foty.
baby shit too much cartoons. I
I coaster cyrkle.
I don't wanna do no tune with you. You're like See that we're in the same room. Look at the promoter.
Kolego ze Stunt News.
He's dumb, he ain't got a clue.
Skąd masz taki wielki obiektyw?
You don't worry about me, just do you. I'm doing fine, what about you?
Przyrodzenie. Dobra, nie będę tego komentował. Ale teraz Rafał dalej męczy coastery, czyli jazdę na wysprzęglonym silniku, odwinięta manetka gazu.
This beef is when I don't screen your face over from when I said game over again.
Ma, ma jeszcze minutę. Jeszcze minuta czasu dla Rafała.
Open up, make somebody feel it. I'm taking a piss, no penis.
Sędziowie tutaj widzę bardzo, bardzo ambitnie notują.
You come like your mobile's dead. Dead, dead, dead. I do me, you do you, don't worry about me, just do you. I'm
One-hander na wysprzęglonym silniku bez manetki gazu.
the roof. I do me, you do you, don't worry about me, just do you. I'm doing fine, what about you? My thing swimming straight for the roof.
Chris switchback, nie switchback, tylko zwykły Chris, przepraszam, czyli jazda na zbiorniku. A dwadzieścia sekund jeszcze dla Rafała. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dziękujemy, wielkie brawa dla Rafała Kanika, raz jeszcze dziękujemy. Rafał Kanik, Bielsko-Biała, lat dziewiętnaście, motocykl Kawasaki sześć trzy sześć. Koniec czasu, Rafał. W końcu zgrałeś muzę? Dobra. A teraz na plac wjeżdża